Siemano, z tej strony Loki, a dzisiaj sobie zagramy w Margonem. Tak jak co dzień. Oj, coś nam tu nie wyszło. Dobra, Margonem. No to dziś to będzie już szósty odcinek. Tak, w 10. odcinku zagramy sobie na 42 tym tropicielu. No to dziś teraz ogółem wszyscy... No idź, mamy pewien kłopot, bo tutaj nam ktoś ukradł expa. No teraz wam powiem, ja tutaj expię, a wiecie czemu? Expię tutaj, bo wbiję sobie 12 i na nieumarłych dopiero wtedy idę. Tam jest może i dobry exp. O, dużo nam teraz zabrał, bo strzały się skończyły, więc sobie muszę zmienić. Dobra. Fajnie, bo nam teraz po włączeniu komputera nie laguje, co się zaraz może zmienić niestety, więc to może mnie nie, może to będzie niemiłe. To już mamy 27%, wow, 7% za gryby, ale dużo. Tutaj, gdzie my jesteśmy? A tutaj. Tu już wilków nie ma. Szkoda. No to tak. Dzisiaj będzie jeszcze odcinek z Hackers i Fidget, drugi odcinek, ale jeszcze może poradnik, jak zrobić fanpage'a na fejsie, ale myślę sobie, czy nie zrobić ten gameplaya, no serii z gameplayów, no serii, jak to woli, z gry Prince of Persia. O, ale ten, jak coś to dwa trony, no dwa trony, bo trzecia część, znaczy pierwsza i druga, to jest trochę zwalone. Trzecią część, dwa trony przeszłem i to jest najlepsza część, więc piszcie w komentarzach, czy nagrywać z tego, bo tak się waham. Jeszcze z GTA San Andreas może będę, nie wiem. Czas pokaże nam. O to dobra, światy prywatne można zakładać w Margonem, to jest bardzo fajne, ale trzeba je co miesiąc opłacać i kosztują chyba 1000 SL albo 500 SL. I mi kolega opowiadał, że jak się doładuje ponad 100 SL, to jest 40% szans, że możemy za darmo założyć sobie ten świat prywatny. Nie wiem, mi się to wydaje nierealne.
Za 100 SL to nie, raczej nie. Dobra, już będziemy mieć 50%, połowa poziomu. Dzisiaj z zaskoczeniem powiem wam, że mi nie laguje. To jest zaskoczenie dziwne. No to tak. Ten odcinek, ile już tam trwa? 3 minuty, a już mamy tyle procent. Na lagach by było 3 razy wolniej. No dobra, to już kolejny wilk. W następnym odcinku już idziemy... What? Aha, dobra. To było trochę dziwne. No to dobra. W następnym odcinku idziemy już na nieumarłych. Tak, na nieumarłych. Bardzo lubię na nich expić, bo można lotnąć hero, nietoperz. Ja na Lokim lotłem i to jest bardzo fajne. Gram po błogo. Jakaś dziwna nazwa, Cox. Cox. No to dobra. O, ten 30... Nie wiem, on ma questa czy co? O, takie lagi mieliśmy. To koleś o tak chodził. Coś czuję lagi. Dobra, bardzo lubię expić na wilkach, bo to jest raczej najlepszy exp. Na tym poziomie co ja teraz mam. Lepszy jest, oczywiście dla nieumarłych, ale z takim EQ... Serio, nie ma EQ na mnie jak na razie. Mogę mieć EQ, co prawda z Kotołaka, no ale to dopiero na Kotołaka na 19 poziomie się dopiero wybiorę. Na 18 to jeszcze trudno już jest. A w grypy jakbym miał 17 to by było epicko. No nie, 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 nie. Jest. Myślałem, że mi ukradnie. Ha, myślałem, że mi ukradnie. Dobra, już będziemy mieć prawie 80%. Wreszcie już po tych pierwszych odcinkach wreszcie czuję się jak nowonarodzony. Po prostu szybko mi się teraz expi. Ale w poprzednim odcinku, co wkleiłem go na YouTube'a, nie chciało mi się intra dodać. No sorry, ale nie miałem czasu. Musiałem nagrać odcinek jeszcze z Hakes i Fidget, więc intra będę robił na wolnym czasie. No po prostu muszę sobie tylko zrobić od nowa intro, zapisać i tylko je wklejać. Bo ja ciągle robię nowe intro i nowe i nowe i nowe. No to do Margonem oczywiście, bo normalnie mi się usunęło.
Więc dobra, no już wbiję raczej może, no nie wiem, ten poziom, jakiś titurla, o, mam pomysła. Kishimoto, jak ma 15, a XP tutaj nie wie, jak zmienić wygląd, niech oglądnie mój odcinek z mojej serii. Trzeci odcinek raczej. Niech oglądnie, no to dowie się. Powoli nam się strzały kończą. Ale 13 poziom expić na tych, na wilkach, no wstydziłabyś się, babko. No, nie, że robię do niej wąty, ale ja bym nie expił na tym poziomie. A czemu? Dlatego, że po prostu to się nie opłaca na tym poziomie. Mało już expa, bardzo mało. Więc strzały. A przy okazji kolejny wilk, już będziemy mieć poziom i zakończę odcinek. 6 minut to bardzo krótki odcinek, a wyekspimy level, więc to mi się bardzo podoba. O, takie granie w Margonem, to jest bardzo fajne. Grać w Margonem w takim sprincie to no, normalnie rewelacja. Mi się wydaje, że tutaj już nie na tym, o nawet na tym nie dostaniemy grypy. A dobra, już mamy, to dało nam 3%. Dobra, już 7 minut. Szybciutko i zaraz już się skończy nam odcinek. Jeżeli dziwicie się, czemu syczy coś zawsze na filmie, to to jednak mój komputer. No, teraz już wiem. No, 99,9% expo. Dobra. No i otóż to już mam 12 poziom. No to teraz już sobie zakończyłem odcinek. No i to by było na tyle w tym odcinku. No to nara i do następnego odcinka.